Hermeneutyka, wykład 14. Poezja hebrajska. Jak litery hebrajskie są zupełnie inne od tego, co my mamy, wiecie, ten alfabet i w ogóle te wszystkie gramatyka zupełnie jest inna. Tak samo z poezją <laughs> hebrajską jest, słuchajcie. Poezja hebrajska jest zupełnie inna od poezji, do której my jesteśmy przyzwyczajeni. Bo jak sobie przypomnicie jakąś polską poezję, to zobaczcie, co jest takim nadrzędnym, jeśli chodzi o wiersze na przykład. Że co musi się? Dokładnie, to pierwsze słowo, rymować. W hebrajskim są rymy, ale to nie są takie rymy słowne, tylko chodzi o znaczeniowe. I teraz wyobraźcie sobie, tak jak w polskim mamy, że tam, nie wiem, przypomnijcie mi jakiś wiersz. Para buch, koła w ruch, nie? Czyli musiało się zrymować ruch z buchem, tak? A w hebrajskim w ogóle to nie ma żadnego znaczenia, bo gdzie to było to zdanie? Bo dla nich bardziej ważne jest... Kurczę, gdzie ja to zdanie mam? Skąd ja to wziąłem w ogóle? <laughs> Ale chodzi o to, że bardziej ważne jest rymy, ale takie znaczeniowe, czyli tam jakieś takie o czym mówią bardziej jest jakby tak powiązane, jakoś tak poetycko poukładane. Na pewno nie szukają rymów takich właśnie jak my mamy, że słowa dobierają, żeby się rymowało, nie? To tego na pewno nie ma. I słuchajcie, 1/3 Starego Testamentu to poezja. Ciekawe, bo u nas tego nie widać. My myślimy, że tylko psalmy i pieśń nad pieśniami, a się okazuje, że dużo fragmentów, chociażby nawet proroctw, czy tam, nie wiem, Księga Hioba, to wszystko są poematy, czyli też forma poetycka się kłania, nie? A ważne jest, aby o tym wiedzieć, dlatego, że inaczej interpretujemy, słuchajcie, poezję, tak? Czyli wiemy, że tam jest dużo jakichś przenośni, dużo jakichś symboliki, dużo jakichś takich właśnie tych literackich upiększeń, byśmy powiedzieli, nie? Czytając na przykład psalmy, wyrabiasz sobie smak estetyczny, piękno, czystość. Główna cecha i aha, coś, co miałem wspomnieć wcześniej. Jak pamiętacie, to jest taki mój komentarz jeszcze do wcześniejszego wykładu, do języka hebrajskiego. Jak pamiętacie, jak studujemy jakąś księgę Starego Testamentu, na przykład dużo problemów mieliśmy, czasami mieliśmy z niektórymi fragmentami w przypowieściach Salomona. Bo co się okazywało? Okazywało się, że na przykład w Biblii Brytyjskiej werset, który żeśmy akurat rozważali, był przekazany jako pozytywnie, a wzięliśmy inne tłumaczenie, nie wiem, czy Biblia Tysiąclecia, czy Gdańska, tam było, można powiedzieć, odwrotnie przetłumaczone jako negatywne.
I wiecie, i nie zawsze to wynika z tego, że tłumacz popełnił błąd, tylko z czego to wynika? Wynika to ze specyfiki języka hebrajskiego. Zależy, jak dany autor podszedł do tego wersetu. Czy widział w tym, wiecie, właśnie jakąś pozytywną myśl, czy widział negatywną, to tak tłumaczył i obie mogą być właściwym tłumaczeniem. Więc to jest takie, wiecie, bo jak wam powiedziałem wcześniej, nie, że często tłumacze domyślają się, jakie to jest słowo i w jakim jest czasie z kontekstu. A w przypowieściach Salomona jest najwięcej błędów. Dlaczego? Bo tam niektóre wersety nie mają kontekstu, są pojedynczymi myślami, które, wiecie, Salomon zapisał. I nie mają jakiegoś dłuższego kontekstu, tylko są pojedynczą myślą. Dlatego tutaj mieli tłumacze chyba najwięcej chyba problemów, bo nie znali kontekstu danego zdania i mogli go przetłumaczyć tak, a mogli go przetłumaczyć zupełnie inaczej. To nie znaczy, że słuchajcie, że mamy jakieś błędy i tak dalej, to nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, że niektóre fragmenty można zinterpretować dwojako. Nie? Główna cecha poezji hebrajskiej. Jaka jest główna cecha? Słuchajcie, często występują tam paralelizmy. Kto pamięta z polskiego, co to jest paralelizm? Nie? Paralelizmy nie mają nic wspólnego z rymem, to co mówiliśmy przed chwilą. To są wzajemne zależności między myślami poety. I zaraz wam pokażę przykład, więc zaraz załapiecie. Są paralelizmy, mamy też chyba cztery rodzaje nawet tych paralelizmów w Biblii znajdziemy. I pierwszy nazywa się synonimiczny. Paralelizm synonimiczny. Na czym on polega? On polega na powtórzeniu tej samej myśli. I tutaj zobaczcie, dla przykładu, Psalm 103. Zaraz zrozumiecie, o co chodzi. Pamiętacie, jak czasami w przypowieściach Salomona mieliśmy ten sam problem. Nie wiem, czy tu będę miał przykład z przypowieści Salomona. Nie, nie będę miał. Że czasami wydawało się, jakby jeden werset brzmiał tak samo jak drugi. A to dlatego, że to był właśnie paralelizm synonimiczny. To było powtórzenie tylko innymi słowy tego samego, nie? Czyli polega na powtórzeniu tej samej myśli. Psalm 103, 9 i 10 werset. Jaki tam ten paralelizm mamy? 103, 9, 10. Nie prawuje się ustawicznie, nie gniewa się na wieki, nie postępuje z nami według grzechów naszych, ani nie odpłaca nam według win naszych. Te dwa wersety mają dwie myśli, które się przenikają. Zobaczcie. Jakbyśmy przeczytali tak. Nie prawuje się ustawicznie, to nie jest to samo, co nie postępuje z nami według grzechów naszych. Nie? A druga część? Nie gniewa się na wieki, ani nie odpłaca nam według win naszych. Widzicie? To jest właśnie, na tym polega ten paralelizm syntetyczny. Czyli polega na powtórzeniu tej samej myśli, ale czasami innymi słowy.
W Izajasza 15:1 ten paralelizm synonimiczny podkreśla myśl, wzmacnia ją. I w Izajasza 15:1 tam jest proroctwo. Tam jest proroctwo, które chyba, żeby zostało wzmocnione, zostało po prostu powtórzone. A co to znaczy w Biblii, jak jest coś powtórzone? Dokładnie, nie? O, zobaczcie, 15:1 brzmi tak. Wypowiedź o Moabie, czyli proroctwo dla Moabu. Ach, w nocy został Ar-Moab zburzony, spustoszony. Ach, w nocy został Kir Moab zburzony, spustoszony. Nie? Różni się jedynie między Ar a Kir. Nie? Natomiast jest to powtórzenie, czyli na pewno to proroctwo miało miejsce. Na pewno się wypełniło, na pewno zostało zburzone. Nie? Więc podkreślenie myśli, wzmocnienie jej przesłania. Hioba 18:3. Też tam zaglądnijmy. Hioba 18 i 3. To jest poemat, więc pewnie i takie rzeczy tu występują. 13, 18, 13. Choroba zżera jego skórę. Śmiertelna choroba zżera jego członki. Jest wzmocnienie? Tak, najpierw jest, wiecie, generalna, a później jest dodane jeszcze śmiertelna choroba zżera jego członki. Jeszcze jeden fragment z Hioba 6:5. Akurat będzie niedaleko, będzie nam łatwiej znaleźć. I to jest też ten paralelizm syntetyczny, tak? 6:5. Synonimiczny, tak. 6:5. Czy dziki osioł ryczy, gdy ma trawę, albo czy wół ryczy, gdy ma paszę? Nie, jest powtórzona ta sama. Po prostu jeśli ktoś nie jest głodny, to nie krzyczy, tak? Nie wydaje dźwięku. Powtórzone dwa razy ta sama myśl. Psalm 78:10 znowu pokazuje, że ten paralelizm synonimiczny może mieć odwróconą kolejność zdania. I to jest Psalm 78. Czyli wracamy do psalmów. Jedne i drugie są poezją, więc 78, 10.
No zobaczcie, jak to brzmi, nie? I to jest, zobaczcie, nie ma rymu, ale zobaczcie, jak myśl jest ułożona. Nie strzegli przymierza Bożego, a według zakonu Jego nie chcieli postępować. Nie strzegli, nie chcieli postępować przymierza Bożego, a według zakonu Jego. Nie, jest, wiecie, na przemian w tych dwóch zdaniach złożonych. Dlaczego o tym wam mówię? Bo czasami widziałem wierzących, zresztą sam się czasami wysilałem. Nie wyciskaj z drugiej linii coś innego, bo jest tu mowa o tym samym, co w pierwszej. Jest to ta sama myśl tworząca jeden obraz. Czyli to, że jest powtórzone, to tylko jest wzmocnieniem tej myśli, a nie, że to jest przeciwstawne albo jakaś inna nauka z tego ma wypływać. Nie, to jest tylko po prostu takie utrwalenie tej myśli, nie? Drugi, słuchajcie, z paralelizmów występujących w Biblii jest antytetyczny. Z czym wam to się kojarzy, antytetyczny? Jakim słowem? Nie? Antyteza, tak? Antyteza jest to twierdzenie przeciwne jakiemuś innemu twierdzeniu. Czyli coś tak, a tu coś tak. Nie? I teraz mamy antytezy proste, składające się z dwóch linijek. I tutaj mamy na przykład przypowieści Salomona. Tam jest bardzo dużo tych <laughs> ale gdzie byśmy nie otworzyli, słuchajcie, bo te antytetyczne paralelizmy występują w przypowieści Salomona od 10 do 15 rozdziału, czyli wszystkie 10, 11, 12, 13, 14, 15 rozdział, jakikolwiek werset weźmiesz, to będzie antytetyczny. Jak to wygląda? Jak to brzmi? No zobaczcie, to sobie otworzyłem. Głupota sprawia radość nierozsądnemu, lecz mąż roztropny chodzi ścieżką prostą. Co tu jest przeciwstawione? No głupota, tak? Głupota mężowi roztropnemu, nie? Dalej jakiś, miałem tutaj taki specjalny jakiś dla was 14:34 na przykład. Sprawiedliwość wywyższa lud, lecz grzech jest hańbą narodów. Jest przeciwstawione? Sprawiedliwość, naród cały będzie wywyższony. Głupota, tak, a nie, grzech będzie narody wszystkie przyprowadzał do hańby, nie? Jest przeciwstawne? No jest. No. Także jak chcecie takie przeciwstawne, to otwórzcie obojętnie na którym wersecie od 10 do 15 rozdziału i będziecie mieli. Fragmenty te mówią o tym, że u Boga jest tylko albo tak, albo nie. Albo białe, albo czarne i nie ma niczego pośrodku neutralnego, szarego. No i tak jest, słuchajcie, czy w Nowym Testament nie uczy tego samego? Mi się zaraz przypomina ten werset. Niech wasze tak będzie tak, a nie, nie. Dlaczego? Bo wszystko pomiędzy, czyli wszystko inne jest od diabła. Bo diabeł lubi robić, wiecie, mieszać tak z nie. Nie może być odpowiedzi tak i nie w tym samym momencie. Jest albo tak, albo nie. I to jest poprawne. Dlatego unikajcie takich ludzi. No, nawet unikajcie ludzi, którzy na proste pytanie nie potrafią, gdzie, wiesz, ty byś od razu powiedział tak albo nie, a oni nie odpowiadają. To już dla mnie to jest taki sygnał, że coś jest nie tak z ich duchowością. To jedno. A drugie jeszcze co może być? Werset w Biblii ostrzega, że takie nieodpowiadanie może być demoniczne. To jest powiedziane, że wszystko, co jest, wiecie, nie tak i nie, nie, jest od diabła. Więc i nie wiem jest okej. No, jak czegoś nie wiem, to mówię nie wiem, a nie po prostu udaję, że wiecie, albo unikam odpowiedzi, albo odpowiadam nie odpowiadając, nie? Także to uważajcie na takie rzeczy. Tutaj w przypowieści Salomona, jak widać, Bóg nie dopuszcza takiego myślenia w ogóle. Jest czarne, to jest białe. Jest białe, to jest czarne. I po prostu nie ma nic pomiędzy, nie? Więc to wypływa z tych rozdziałów, słuchajcie. I jeszcze jest, to była antyteza prosta, jest jeszcze antyteza złożona, czyli składająca się z dwóch lub więcej zdań. I tutaj mamy przykład z Izajasza z pierwszego rozdziału, trzeci werset. Izajasza, pierwszy rozdział, trzeci werset. Wół zna swego właściciela, a osioł żłób swego pana. Lecz Izrael nie ma rozeznania. Mój lud niczego nie rozumie. <laughs> To jest, zobaczcie, mamy tutaj jakby no, dwa albo cztery zdania i one się uzupełniają, nie? I są antytezą. Jeszcze jeden przykład z Izajasza 65, bo to ta sama księga, to będzie łatwiej znaleźć. Tam jest o gniewie Boga.
Izajasza 65, 6 werset jest zestawiony z 7. Oto to jest zapisane przede mną, nie zamilknę, dopóki nie odpłacę i nie oddam w ich zanadrze. Za ich winy, to jest teraz siódme, za ich winy oraz za winy ich ojców, mówi Pan, gdyż kadzili na górach i na pagórkach mnie lżyli. Dlatego najpierw odmierzę ich zapłatę, a potem oddam ją w ich zanadrze. Co tu jest zestawione, słuchajcie? Że Bóg na pewno ukara Izraela, ale zestawione to jest tym, ale zawsze też uratuje część z nich. Czyli zawsze będzie miał tą resztkę z Izraela, tą sprawiedliwą resztkę. Nie? I tu jest tak, no, tak zestawione. Gniew Boży i Jego łaska zestawione dla resztki z Izraela. Kolejny, słuchajcie, typ tego paralelizmu syntetyczny. Syntetyczny to jest bardzo podobny do synonimicznego, ale dodaje coś do pierwszej myśli. Czyli jest jakby powtórzona, ale coś jest dodane. Czyli autor dodaje coś do pierwszej myśli, uzupełnia ją. I tutaj mamy przykład Psalmu 72, Psalm 72, 15. To jest o królu, słuchajcie, taka pieśń. Niech więc żyje i niechaj mu składają złoto saby. Niech zawsze modlą się za niego, niech każdego dnia mu błogosławią. Co tu jest? Wiecie, tak wstępnie się wydaje, że to jest właśnie ten synonimiczny, ale tak naprawdę tutaj za każdym razem jest coś dodane. Po pierwsze, co królowi się należy. Złoto saby, chodzi tutaj o dziesięcinę, tak? Czyli najpierw jest, że oddajesz królowi dziesięcinę. W drugim wersecie jest dodane módl się o niego, czyli o króla, i dobrze mów o nim. To jest trzecie zdanie, jakby wiecie, trzecia myśl, która tutaj w tym jednym wersecie tego psalmu się znajduje, nie? Niech więc żyje i niechaj mu składają złoto, niech się modlą za niego i niech każdego dnia mu błogosławią. Takie są wytyczne dla ludu odnośnie ich króla, nie? I władz. Czego my się z tego możemy nauczyć? Co mamy robić, słuchajcie, odnośnie władców naszego kraju? Niezależnie od tego, jacy są, tak? No zobaczcie, czy nie mamy oddawać podatki, płacić podatki? No płacimy, tak? Czy chcemy, czy nie chcemy, są podatki, no trzeba je płacić, tak? Drugie, modlimy się o rządzących naszym krajem? No bardzo dobrze jest mieć w zwyczaju modlić się o nich, nie? I dobrze o nich mówić, to jest, o jakby Polacy to zrozumieli, słuchajcie, o ile lepiej by nam się żyło w naszym kraju, gdybyśmy dobrze mówili o O rządzących. Czyli nie mówilibyśmy, co złego robią, natomiast mówilibyśmy dobrze. Jeżeli można coś dobrego powiedzieć, to byśmy o nich powiedzieli. Nie byłoby bardziej budująco, nie bylibyśmy bardziej pozytywnym narodem? Nie? Więc to fajne wytyczne tutaj są w tym psalmie 70. A to jest, słuchajcie, a to jest poezja śpiewana. Tak śpiewano, co powinno się robić, nie? Habakuka 3,17. Jeszcze jeden przykład tego syntetycznego. Habakuka to jest prorok, słuchajcie, jeden z tych małych, więc będzie go ciężko znaleźć, ale dla was to zrobię i go znajdę. Habakuk jest trzeci rozdział. Habakuk 3,17. Zaiste drzewo figowe nie wydaje owocu, a na winoroślach nie ma gron. Zawodzi drzewo oliwne, a rola nie dostarcza pożywienia. W ogrodzeniu nie ma owiec, a w oborach nie ma bydła. Wszystko po kolei zostało nam zniszczone. Tam jest jakby <laughs> wymienione, czego nie ma. Nie? Że najpierw nie ma tego, nie ma tego, nie ma tego, nie ma tego. Nie? To było jakieś widocznie proroctwo na temat Izraela musiało być, bo jak Bóg go karcił, to właśnie zaczynało wszystkiego pomału brakować. Nie? Najpierw jednej rzeczy brakowało, później drugiej, trzeciej. Oczywiście jak się nie upamiętywali, to są formy karcenia dla nich, nie? Takie były. Słuchajcie, kolejny paralelizm, czwarty już, symboliczny. Obraz symboliczny przedstawiający jakąś ważną myśl. I jaki mamy tutaj paralelizm? Śpiewamy go nawet, słuchajcie. Psalm 42:2. Podajcie mi z pamięci, no. Śpiewamy tutaj. Song leader jest akurat i często śpiewa to z nami. <laughs> Nie, to byłby 23, a tu jest 42. Nie, jak jeleń. <laughs> Nie, jak jeleń wód, tak ja pragnę Boga, nie? I to jest właśnie ten symboliczny, czyli mamy jelenia i mamy nas przyrównanych, jego pragnienie przyrównane do naszego pragnienia Boga, nie? Jak jeleń pragnie żywych wód, tak my pragniemy Ciebie, Boże, nie? Czego nas ten paralelizm syntetyczny uczy? Że mamy iść ze strumienia pić? No nie, nie o to chodzi tutaj, o co chodzi, nie? Czy wydeptuje ścieżkę do tronu Bożego, jak jeleń do źródła wody? Bo jeleń idzie codziennie się napić, tak? Jeśli się nie napije, wiecie, parę dni nie będzie pił, to zdechnie po prostu w końcu. To jest mowa o tym właśnie, jak powinna wyglądać nasza ścieżka do Słowa Bożego, do naszego czasu z Bogiem, nie? Masz wydeptaną taką ścieżkę? Jak nie, to ją wydepcz wreszcie, tak? <laughs> Czyli wyrób ją sobie. I dobrze jest, słuchajcie, ja myślę, że ten jeleń to raczej z rana chodził pić, wiecie? Tak. Jakoś, co nie?
No, nie wiem, czy w dzień chodził, ale rano na pewno, bo wtedy najbezpieczniej było, skoro świt szybko, póki nie ma jeszcze takiej pełnej widoczności, gdzieś tam przemknąć przed drapieżnikami i się napić, nie? Tak jest na pewno w Afryce, słuchajcie, że zwierzęta wszystkie do wodopoju chodzą wcześnie rano, nie? Później przez cały dzień mogą nie pić, ale wcześnie rano piją. Nie? I słuchajcie, co jeszcze jeśli chodzi o poezję hebrajską? Jest coś takiego w poezji hebrajskiej jak akrostych. Słyszeliście takie słowo akrostych? Akrostych, tak. Wiecie, akrostych to jest utwór poetycki zaczynający każdą linię od następnej litery alfabetu hebrajskiego. Czyli jak mamy alfabet hebrajski, który gdzieś tutaj miałem, i było tak, wiecie, pierwsza literka, H na przykład, to pierwsze zdanie zaczynało się od H. Następne zdanie zaczynało, to tak jakbyśmy po polsku mówili tak, a jak dobrze jest pierwsze zdanie, a w drugie by musiało się od B zaczynać, nie? Byłem gdzieś tam, później kolejne zdanie od C. Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz? D, nie? Tam do domu się udałem, nie? Wiecie? I to jest specyfika właśnie tego akrostychu, tak? Tylko że to po hebrajsku jeszcze było, no to wiecie, alfabet hebrajski, no to same spółgłoski, no to ciekawe, jak oni to zaczynali. No ale okej. I słuchajcie, i w tym akrostychu treny są zapisane. Treny Jeremiasza, czyli Jeremiasz się bawił w poezję, słuchajcie. Treny Jeremiasza, rozdział 1, 2 i 4 po hebrajsku są właśnie w ten sposób sformułowane, czyli zaczynają się po kolei od każdej litery alfabetu. Fajnie. Ja myślę, że to, słuchajcie, czemu to mogło służyć? Jak coś było w akrostychu zapisane, łatwiej było zapamiętywać, nie jest tak? Przecież pamiętajcie, że mało kto miał Pismo Święte wtedy, a tak samo jak psalmy były śpiewane, słuchajcie, 150 pieśni. To był śpiewnik, tak? Jak znałeś 150 pieśni, to na całe życie miałeś, wiecie, 1/3 Słowa Bożego znałeś na pamięć, tak? Bo śpiewałeś to w pieśniach. I my nawet czasami śpiewamy, w naszym uwielbieniu też śpiewamy psalmy, a wy nawet nie wiecie, że śpiewacie Słowo Boże, nie? Bo wiecie, nie kojarzymy, że to jest, że na pamięć znam część fragmentu, część Pisma Świętego, bo śpiewamy go, nie? A Żydzi wszystkie śpiewali psalmy. No to były, wiecie, Dawid był muzykiem, był kompozytorem, on komponował, jak pisał psalm, to od razu muzykę, podejrzewam, do tego pisał i to on jeszcze na chóry potrafił pewnie, bo był tak dobrze uzdolniony muzycznie też, nie? I co jeszcze mamy, słuchajcie, w tym akrostychu napisane? Psalm 111 i 112. Tak samo każdy werset zaczyna się od kolejnej litery alfabetu.
A psalm 119, który psalm jest najdłuższy? Właśnie ten, 119. 118 jest najkrótszy, 119 jest najdłuższy. Ale psalm 119 ma 150 wersetów. Co ósmy werset zaczyna się od kolejnej litery hebrajskiej. To też pewnie pomagało im, wiecie, A, nie? I śpiewamy 8 wersetów. B, kolejne 8, nie? A 150 do nauczenia, więc to wiecie, to pomagało im na pewno w zapamiętywaniu fragmentów, nie? I jak ja rzuciłem hasło, że śpiewamy od litery C, to już byście wiedzieli, że to musi być 8, 16, 24 werset, nie? <laughs> Także to tak było skomponowane, nie? My tego nie widzimy, bo mamy, widzicie, podziały na wersety, które dużo później zostały dodane, bo tak naprawdę ten podział chyba wersetów, które my mamy w Biblii, to jest, słuchajcie, chyba VIII wiek naszej ery dopiero. Ktoś podzielił te, żeby było łatwiej wyszukiwać. Ale czasami pamiętajcie, że te podziały są później dodane i są sztucznie czasami robione i jak mamy podziały rozdziałów na przykład w listach Pawła, czasami są niefortunnie bym podzielone, bo myśl jest rozłączona. Czyli jak ktoś czyta rozdziałami, może zgubić myśl albo zupełnie źle zrozumieć, bo zamiast ciągnąć dalej, on się zatrzymuje, albo mi się rozdział skończył, nie? To był list. Kto z was listy czyta po rozdziałach, no? Czytałeś kiedyś? Nie, czytam po kawałku, nie? Można zgubić wątek, tak? No właśnie, nie? Dobrze, słuchajcie, to chyba tyle chciałem o poezji. Także słuchajcie, fajnie jest śpiewać Słowo Boże, fajnie jest mówić jak wiersze Słowo Boże, wiecie, tak, bo są takie fragmenty, które same nam się układają tak poetycko, nie? Jakoś tak widzimy, że jest, no Bóg przekazując Słowo Boże pokazuje nam, że On też jest wielkim artystą. Wiecie o tym? Czy jak patrzycie na piękno gór, nie widzicie Boga artystę. Jak ja czasami widziałem jakieś takie dziwaczne rybki gdzieś tam, wiecie, pływające w wodzie. I tak patrzę na tego cudaka i mówię, Boże, ale Bóg ma czasami poczucie humoru jest. A jaki artysta z niego, te kolory, wszystko, nie? To po prostu ewolucja by tego nie wymyśliła. No co tu dużo mówić, nie? Jest stworzyciel, to widać. Ewidentny. I tutaj jest tak samo, słuchajcie, Bóg jest najlepszym poetą, no co tu dużo mówić, nie? I czytając psalmy chociażby naprawdę wyrabiamy sobie, słuchajcie, takie poczucie smaku takiego artystycznego, taką wrażliwość na piękno i czystość, nie? Zachęcam do czytania też psalmów czasami. Ja rzadko czytam, nie wiem, może za mało emocjonalny jestem, nie wiem. Wiem, że niektórzy to non-stop czytają te psalmy.
Ja czytałem psalmy, słuchajcie, ale jak coś przeżywałem bardzo emocjonalnie, tam, nie wiem, jakiś taki, nie wiem, ciężki czas miałem, to wtedy naprawdę w psalmach znalazłem pocieszenie, nie? Bo tam więcej takich w depresji było jak ja, nie? Więc tam zawsze było pocieszenie, nie? I ciekawe, że znajdziecie psalmy, które bardzo fajnie się czyta, jak jesteście radośni. I są też psalmy, które naprawdę niosą, podnoszą nas, gdy my leżymy na pysku. To podnoszą nas po prostu, bo widzimy, że kurczę, ktoś dosłownie przechodził to, co ja. I przeżył. Nie? To ja też przeżyję w takim razie. Nie? Także szukajcie pocieszenia w psalmach. Panie Boże, dziękujemy Ci za Twoją mądrość, za Twoje poczucie artystyczne, za Twoje słowo Ci dziękujemy, Panie, że tak dużo rzeczy, życie możemy tam zaczerpnąć, Panie. Dzięki Ci, że gdy jesteśmy smutni, Ty masz tam dla nas pocieszenie. Gdy jesteśmy radośni, to też możemy wołać Alleluja, chwała Ci, Panie, tak jak w wielu psalmach jest, nie? Także dzięki Ci, Boże, za to wszystko. No i dodawaj nam mądrości, abyśmy jeszcze mocniej, jeszcze głębiej poznawali Twoje słowo. Amen.